Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z gościem specjalnym, właściwie gościnią, Magdaleną, którą wszyscy pewnie znacie już oczywiście.
Dzień dobry.
E, dzisiaj będziemy nagrywać już drugi challenge i będzie to...
Tak, przed chwilą nagrałyśmy e, zgadywanie książek po opisie do mnie. A teraz?
Tak, oczywiście zapraszam na kanał Magdaleny, link będzie w opisie, getbooky, ale wszyscy pewnie ją znacie, więc wiecie. Ale zapraszam. E, teraz będziemy zgadywać, znaczy będziemy robiły whisper challenge.
Tak.
No, chociaż nie będziemy pewnie szeptać, tylko będziemy po prostu mówić tytuły książek ze słuchawkami, z muzyką na uszach. Obie jesteśmy kiepskie.
Czyli czytanie tak jakby z ruchu warg po prostu.
Tak, czyli ogólnie dramat. Czyli ogólnie po prostu dramat.
Ja raz, to, ty to kiedyś nagrywałaś z kimś?
Nigdy, ja nagrałam dopiero dwa challenge.
Aha, no tak, no przecież. E, i ja to nagrywałam raz z Karolą i z Zuzką, to on jest tak śmieszny.
Z Karolą i z tobą. Tak, ten film jest genialny. Ja się popłakałam ze śmiechu, nie?
Ten filmik jest tak śmieszny, czasami lubię do niego wracać, bo jest strasznie zabawny, więc no.
Tak, to prawda, ja też oglądałam parę razy. Także myślę, że y, możemy zacząć, bo będzie śmiesznie.
Dobra, idę po słuchawki, czekajcie, bo zapomniałam wziąć.
Tak. Dobra, zagramy w trzy po trzy, kto pierwszy? trzy po trzy. trzy po trzy. Dobra, czyli ty pierwsza.
Ja tobie mówię.
Tak.
To ja nie potrzebuję wyciszenia.
Ja potrzebuję słuchawki, dobra. Ja muszę to zadbać o to, żeby...
E, wyciszenie daj totalne, to takie to, to, to najmocniejsze.
Tak, tak, wiem, wiem. Powiedz cokolwiek.
Cokolwiek.
Nie słyszę nic.
Nic nie słyszysz.
Nic, absolutnie nic.
Dobra.
Klepnij mnie w rękę, jak będziesz gotowa.
Ok. Okej.
Już?
Moja.
Ponad. Moje.
Moja.
Twoje.
Moja.
Bo nie.
Moja. Moja.
Pole.
Moja.
Boję.
Moja. Moja.
Moje.
Ja. Ja.
Moja. Mroczna Vanesso.
Brawo. Ej, mam za dobrą piosenkę, nie mogę się skupić.
Przeminęło. <laughs> Przeminęło.
Przeminęło z wiatrem.
Tak.
Um, myślę. Poczekaj, bo wiu, wiu, wiu. Na dworze. <laughs> Gdyby.
Gdyby. Ocean nosił twoje imię?
Ocean.
Ja to jeszcze raz, jeszcze raz, bo to za łatwe.
Jeszcze raz załatw. Zabić.
Zabić.
A, kuźwa.
Drozda.
Dzieci.
Dzieci.
Krwi.
Z dworca zoo.
Nie. Krwi. Krwi.
Dziwny.
Krwi. R. Krwi.
Dzisiaj.
Dzieci.
Jeden.
Dzieci.
Dziesięć.
Dzieci.
Dziewięć.
Dzieci! Pierwsze!
Jeden.
Dzieci! Przecież to powiedziałam wcześniej.
Dziecko.
Wiele.
Wiele dzieci.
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 Dzieci. Krwi i kości. Dzieci, krwi.
Dzieci z kości?
Dzieci, krwi i kości.
Tak to ma?
Dzieci na wysokości?
Dzieci krwi i kości. Krwi.
Drzwi.
Krwi.
Dziwne.
Krwi.
Dziwne dzieci.
Krwi. Krwi i kości. Kości.
Z kości.
Czekaj. Dzieci, krwi.
Dzieci z, w, dzieci, dzieci w,
Nie. Dzieci. Dzieci, krwi i kości. Czwarte. Kości.
kości.
Dzieci.
Dzieci, kości.
Kości. I kości.
Palec.
<laughs> Dzieci.
<laughs> Czekaj, podgłośnie.
Dzieci.
Dzieci z, w.
Coś. I. I.
<laughs>
I.
I.
Dzieci.
Dzieci, kości i morza, coś nie. I dymu, coś takiego.
Kości i morza.
Ja wiem, co to jest. To jest taka, że dziewczyna tak płonie.
Dzieci. Dzieci, krwi i kości.
Jak się nazywa? Dzieci.
Krwi, krwi.
Krwi i kości.
Dobrze.
Jezus Maria. Siedmiu. Siedmiu. <laughs>
Dawno.
Nie. Siedmiu. Siedmiu.
Za.
Siedmiu mężów. Evelyn Hugo. To. Siedmiu.
Dawno.
Mm-mm. Siedmiu.
Za pół.
Pomocy.
Cause I didn't mean to hurt him.
Siedmiu.
Zabił.
Nie.
<laughs> I just shut a man down.
Siedmiu.
Za pół.
Nie. Ja się popłaczę, przysięgam.
Dawno.
Siedmiu.
Za.
Siedmiu. Siedmiu.
Z.
Z.
A drugie?
Mężów.
Mało.
Mężów.
Bartosz? <laughs> I didn't need to lie.
Siedmiu. Mężów. Evelyn Hugo. Siedmiu mężów. Evelyn Hugo. Cztery.
Cztery. Cztery słowa. Pierwsze. Zespół.
Nie.
Z.
Siedmiu.
Z. Tam jest z. Zaczyna się. D. N. Sy.
Aha. Siedmiu.
S.
Siedmiu.
S.
Siedmiu.
S.
Si.
Sy.
Si.
Sy.
Sie.
Szy.
Siedmiu. Siedem.
S. Nie mam pojęcia!
Si.
I.
Siedmiu.
C.
Sie. Siedmiu.
Siedem śmierci, siedem mężów.
O! Siedmiu.
Hugo. Miłość.
Miłość.
Wy.
W czasach zarazy.
Dobra, jeszcze raz. Pan. Nie, to będzie za prosto. Kurczę, bo nie ma takich fajnych tytułów. O. Okrutna.
Ogólnie.
Okrutna. Okrutna.
Ogólnie.
O.
On.
Ok. Ok.
Koń.
Ok.
<laughs> Konik.
Oki.
Oni.
Oki.
Oni.
Oki. Oki.
Tonie.
Okrutna! A! <laughs> Okrutna! Ale to jest frustrujące.
Potwory.
Pieśń.
Pierś. <laughs>
Pieśń.
Bierz.
A, pieśń.
Piesz. Śpiew.
Pieśń. Pieśń.
Pielgrzym.
Pieśń. Pieśń.
Bierz.
O!
Śpiew.
Aha.
Syreni śpiew.
Pieśń.
Śpiew syreny?
Pieśń. Pie.
Bieżnia.
Co w ogóle gada? Odklejona jakaś.
Ale śpiew tam jest.
Aha, pieśń.
Czekaj, bo już się kończy muzyka.
Pieśń.
Pieśń.
Okrutna pieśń.
Ja wiem, co to jest.
Okrutna, okrutna pieśń.
Okrutna pieśń!
Dobrze.
Yeah.
O, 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 okej. Lamborghini Mercy. Dobra.
These. These.
Zew.
These. Violent. Violent.
Walka.
Violent.
Wojna i pokój. Walczyć.
Nie.
Waleczny.
These violent delights. Nie polski.
Na. Nie.
These. These. Violent.
Walczyć.
Violent.
Walić.
Violent. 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 Delights.
Wielki.
Yeah. These violent delights.
Raz, dwa, trzy.
Tak. These.
Wyliczać.
Nie. These violent delights.
Jeden, dwa, trzy.
Tytuł ma trzy słowa. Trzy słowa.
Trzy.
Słowa.
Żółwie? Żółwie aż do końca.
To jest nie po polsku. Nie.
Co ty w ogóle do mnie gadasz?
Nie.
Nie.
Polski.
Nie można.
Polska.
Pójść, pójścia, poli, policja.
Polska. Polska. Polska.
Po...
Polska.
Nie po...
Polska.
Moja.
Polska.
Po... Po...
Polska. Polska.
Nie po...
Polsku. Polsku.
Policzyć.
Nie po polsku.
Policzalna.
Po polsku. Polski. <laughs>
Nie powiem, nie mów nikomu.
Patrz. Polski, angielski. Nie po, nie po polsku.
Tytuł. Nie pamiętam.
Jezus. Nie po polsku. Nie po polsku.
Nie pani, ja nie pani.
Polska. Ja jestem Polska. Ty jesteś Polska.
Ty, ty jesteś twoja, moja.
Polka. Po... <laughs> Tak. Polska. Polska, biało-czerwono. Ja nie wiem, jak powiedzieć, że to jest po angielsku. Po angielsku.
Po. A, po, na, po, ana?
Angielsku. Any. Po.
Po, a, an.
An. Giels.
Po, an.
Gielsku.
Po, an.
Gielsku.
Po angielsku!
Tak!
Po angielsku!
Tytuł jest po angielsku. Tak, czyli These Violent...
The seven,
Nie, These Violent Delights.
one, two, three.
These Violent Delights.
Jeden, dwa, trzy.
Nie, these.
Seven.
Nie, these.
Siedem.
These.
Jeden.
These.
Liczba.
These. Violent.
Dwa.
Delights.
Trzy.
Nie. <laughs> Violent.
Walić.
Violent. Po angielsku.
Punch.
Angielski. Halo. Po angielsku.
Czy ty mnie obrażasz?
Po angielsku.
Po...
Angielsku.
Po angielsku.
Tak, no to nie walić, tylko these, these, these violent delights.
Hit. What are you saying? <laughs> Czas, kontuzja.
Teraz po, po polsku teraz.
Po angielsku.
Teraz po polsku.
Po polsku.
Tak. Gwałtowne pasje. Gwałtowne pasje. Po polsku dwa.
Dwa.
Gwałtowne pasje. Gwałtowne pasje. Pasje.
Mata? <laughs> Ja nie zgadnę, nie ma opcji. <laughs> Mówiłam, że jestem w to słaba.
Gwałtowne.
Zmień taktykę.
Jak? Dobra. These. Po angielsku. Po angielsku.
Po angielsku.
Tak.
Ja nie wiem, o co ci chodzi z tym po angielsku.
Tytuł.
Mam mówić po angielsku?
Patrz. To jest polski tytuł.
Tytuł.
Po polsku, tak. Po angielsku.
Tłumaczenie. Przekład.
Tytuł. Po.
Tytuł. Tytuł po angielsku. Mówisz, będę zgadywać książkę z tytułem po angielsku?
Tak.
Dobra. W Chynie po polsku.
Jezu. Bo ona ma taki tytuł w Polsce.
Parachutes.
Nie. Trzy słowa. Trzy słowa. This violent.
This. This.
Tak! Violent.
This violent. Coś tam.
Tak!
The, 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 tak?
Delights!
Jak to się nazywa?
This violent delights!
O, the, no właśnie, dobra. Jezus, to było najgorsze na świecie, to było najgorsze na świecie, przysięgam. Ostatnia.
Ostatnia.
Prawdziwa.
Pierwsza.
Prawdziwa. Pra...
Ostatnie będą pierwszymi. <laughs>
Jest taka książka? Prawdziwa.
Prawdziwa.
Singielka.
Fryzjera.
Singielka. Singielka.
Gdzie, gdzie, gdzie? <laughs> A nie, nie.
Singielka. Singielka.
Zygar.
S. S. S.
Ha.
Singielka. <laughs>
Dzikie. Dziwne losy Jane Eyre.
Ostatnia prawdziwa singielka.
Ostatnia prawdziwa singielka.
Dobrze.
Serio?
No.
Yeah. Pieśń.
Pierwszy.
Nie, czekaj. Pieśń.
Pieszy.
Pieśń. Pieśń.
Pierwszy.
Pieśń.
Piękny.
Pieśń. Pieśń.
P na P. Pi, pie, pie.
Pieśń.
Pie, pier, piew.
Pieśń. O Achillesie.
Znowu to wyliczanie?
O Achillesie. Trzy.
Trzy. Trzy słowa.
Tak. Pieśń.
Pierwsze.
Pier... Pieśń.
Pierwsze.
Pieśń.
Pierwszy.
Pieśń.
Piękny.
Pieśń. O. O.
O.
Achillesie. Achillesie.
To jest nazwa własna?
Tak. Pieśń.
Pieśń o Arystotelesie. Achillesie!
Pieśń o Achillesie, Arystotelesie. Pieśń o Achillesie. A.
A.
Kiedy?
A gdzie?
Kiedy?
Cztery.
Kiedy?
Kiedy? Dzikie pustynia. Za łatwe to było.
Gniew.
Nevermore.
Gniew.
Czekaj, bo słyszę cię.
Gniew.
Krzew.
Gniew. A.
Ugh.
Gniew.
Zwierz.
<laughs> Gniew.
Nie wiem.
G, G, G.
Dziki.
G.
Dzik.
G. Gniew.
Zły.
Magda. Ja.
<laughs> Magda.
Magda. G, G. M, A, G. M, A, G.
Pierwsze A. Dź.
G.
Ile?
Gniew.
Lew. <laughs> Magda. A, G. Gdzie?
Gniew.
Gniew.
I.
Gniew i
Świt.
drzwi. Dziwne, zimno.
Świt.
<laughs> Świat.
Świt.
Świeczka. Siwy. Świt.
Gniew i świt.
Gniew i świt?
Aha.
Co to jest?
To co ci wczoraj pokazywałam na mojej biblioteczce.
Dobra, wiem co je dam. Heartstopper. Heartstopper. <laughs> Heartstopper. Heartstopper. Heartstopper.
Akcentuj bardziej.
Heartstopper. <laughs> Heartstopper. Heartstopper.
Dzień dobry.
Heartstopper.
O.
Twoja ulubiona.
Serce.
Nie, nieważne. Heartstopper.
O.
Jedno słowo. Jedno. Jedno słowo.
Jedno, jedno słowo.
Tak. Heartstopper.
Dobry.
Nie dobry. Heartstopper.
O.
Nie. Heartstopper.
A.
Heartstopper.
A.
Heartstopper.
A.
Ah! Heartstopper. Heart.
Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata.
Jedno słowo!
Apostata.
Nie! Heartstopper. Heart.
Hard. Hard. Hard stopper. Stoper.
Stop!
Tak, hard stopper.
Nie stop? R stop. R.
Hard stopper. No ty tego nie wiesz? O, nie.
Nevermore.
Hard stopper.
Heartstopper!
Tak!
I can say my name, say my name, say my name.
Wstyd! Wstyd!
Love about me might drive you insane.
Dawaj, dawaj.
Drive me crazy. Psycho, I'm wavy, so sixteen. A to cały czas słucha tej samej piosenki. Cały czas tej samej. Dokładnie. A ja już tutaj dziesięć przesłuchałam. Jeden.
A kiedy?
Nigdy. Jeden.
Zieleń.
Co? Jeden. Jeden. Jeden.
Jeden.
Dzień.
Jeden z dziesięciu.
Jeden dzień. Dzień.
Dzień. Jeden dzień.
W.
W roku.
Starożytnym.
W Zamościu.
Jeden dzień w Zamościu. Jeden dzień.
Przeczytałam taką książkę.
Ja też. W starożytnym.
Jeden dzień w
W starożytnym Rzymie. Starożytnym.
zazdrości. Zadośćuczynienie.
S.
Z.
S.
Sara.
Starożytnym. S.
Jeden dzień radości, starości, starości. W starości.
Starożytnym. W starożytnym Rzymie.
W starej zimie. <laughs> Czekaj, skończyła mi się piosenka. Jed, jeden dzień w
Staro... Jeden starożytnym. Starożytnym.
Hiroshimie.
Starożytnym.
Zanioś.
<laughs> Starożytnym.
Zazdrości. Zanosi. Żałości? Syna, sy. Jeden dzień w s...
Nie patrz. Starożytnym. Starożytnym.
Za Saroshimy.
S, s, starożytnym.
Sierocińcu.
Sta.
Sam. Mi.
Sta.
Zamku. Sam. S.
Dobra. Jeden dzień w starożytnym Rzymie. Piąte.
Pięć jednak? Jeden dzień w... A, coś na sy i coś jeszcze. Jeden dzień w starym, śmiesznym.
Rzym.
Okej.
Rzym.
Zimie.
Rzym. Rzymie.
Niebie.
Ż. Ż. Ż.
Zi.
Ż.
Zi.
Ż. Rzym.
Ziemia.
Rzymie. Rzym.
Żmija.
Rzymie. Rzymie. Rzy.
Zimie.
Rzymie. Ż. Ży. Ży. Ż. Rzymie.
Żrim. Żerm.
Ży. Ży. Rzymie. Rzymie.
Jeden dzień w Hiroshimie.
Nie!
W starej zimie. W starym r...
Rzymie. Rzy.
Ż, ry tam było. Syry.
Rzymie.
Jeden dzień w...
Rzymie.
Nie.
Oh my god.
Jeden dzień w
W starożytnym Rzymie.
starości minie. Starej radości mnie. Starej...
Ży. Ż.
Dziś.
Ży.
Zi. Ry.
Ży.
R.
Ry. R. Z.
Rym.
Rzym.
Rzymie. Stary, jeden dzień w starożytnym Rzymie?
Jeden dzień w starożytnym Rzymie.
Jeden dzień w starożytnym Rzymie? Jest taka książka? Jezu.
Gdzieś tu jest. Tu jest.
Nigdy bym tego nie zgadła, nie znam tego, co to ma być? Masakra. No, dobra, y, ogólnie uśmiałam się jak, y, jak dawno się nie uśmiałam.
Tyle.
Ej, to było bardzo intensywne.
To było intensywne, przyznam szczerze.
E, nie wiem, czy to tam na punkty grałyśmy? Nie, bo to takie raczej tak dla, dla zabawy.
Nie, to raczej tak. Dla zabawy, no.
No, także yy, udało nam się.
Przyznam, że ty jesteś trochę w to le- chociaż, no chociaż.
Ja jestem trochę lepsza? No nie wiem.
Tak mi się, no nie wiem.
Ja po prostu dużo słów daję randomowych.
Obie jesteśmy w to słabe. Obie jesteśmy w to słabe.
No, także y, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik.
<laughs>
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do Magdy jeszcze raz, oczywiście.
Dziękuję bardzo za zaproszenie do filmu.
Y, a ja dziękuję za wproszenie się do twojego mieszkania.
<laughs>
Y, tak, no i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!